S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Cieszymy się ze zwycięstwa. To jest chyba, strasznie się cieszymy, bo to nie tylko zwycięstwo w bardzo trudnym meczu, do którego żeśmy się przygotowali, ale gdyby też podsumowanie całego tego sezonu i cieszymy się, że wygraliśmy i z tego miejsca. Chciałbym na kolejny mecz już zaprosić naszych sympatyków. Jak wiemy, Szymon Żurkowski odchodzi do Fiorentiny. Naprawdę ciężko dzisiaj pracował, żeby przed tym meczem już mieliśmy czyste głowy. Chcemy zrobić wszystko, natomiast żeby i kolejny mecz, również przy, zrobić wszystko, żeby i kolejny mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. Dziękuję bardzo.
Proszę o pytania.
Darek Rowiński, W Z osiemdziesiąt siedem kropka P L. Panie trenerze, jak pan oceni występ Pawła Bochniewicza dzisiaj na lewej obronie?
Myślę, że sam, sam się broni dzisiaj w stu procentach i to nie tylko bramka. Naprawdę e, grał przeciwko bardzo dobremu zawodnikowi, który wykonuje ciężką pracę tutaj w Miedzi na skrzydle. Do tego ca-, zdarzały się sytuacje, że tak naprawdę grał e, przeciwko dwóm zawodnikom, dawał sobie radę, a dodatkowo włączał się do akcji ofensywnych, a myślę, że puentą tego była jedna z ważniejszych bramek dla klubów ostatnich, w ostatnim czasie.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Panie trenerze, pytanie mam o to najbliższy wasz mecz z Wisłą Płock, który też jest bardzo ważny dla Miedzi Legnica.
My nie patrzymy. Ja wejdę w słowo, wiem, o co chodzi, bo jak tutaj wchodziłem, to już dziwią mnie takie pytania, powiem szczerze. Patrząc na nas, jak my podchodzimy do swoich obowiązków, zdaje pan sobie sprawę, że...
Ale ja chciałem zapytać, właśnie.
Jeszcze tylko dokończę, bo tak jak mówię, yy, yy, to, to nie są, to nie są jak gdyby takie pytania, uważam, fair. Yy, patrząc na nasz klub, widzi pan, że yy, nie idziemy na skróty. Podejmujemy trudne wyzwania. Nie zawsze nam wychodzi, patrz ostatni mecz z Wisłą Kraków, gdzie wydawało się, że przed spotkaniem wynik będzie inny, natomiast na boisku przegraliśmy i podziękowaliśmy przeciwnikom, bo, mieli, bo, bo tak wskazywał wynik. I tutaj również chcemy, przed chwilą powiedziałem, zagrać najlepszy mecz, jaki potrafimy, ale to jest tylko piłka nożna i zrobimy my jako Górnik Zabrze wszystko, żeby punkty zostały, zostały u nas, ale tak jak mówię, to jest sport, proszę o tym pamiętać.
Dokończę pytanie.
Proszę.
<laughs> Chciałem zadać to pytanie odnośnie tego, czy łatwiej się gra, kiedy ta presja jest właśnie wysoka, no bo jeszcze walka o utrzymanie, czy kiedy te głowy właśnie są już czyste?
Jestem trzy lata w Zabrzu. Nie było momentu, żeby głowy były czyste. W pierwszej lidze tutaj mamy większość, w pierwszej lidze do, samego, do samej minuty walczyliśmy, do, prawie do setnej minuty walczyliśmy o awans. W pucharach walczyliśmy do dziewięćdziesiątej dziewiątej, żeby się dostać. Teraz walczyliśmy o utrzymanie, więc yy, sport ma to do siebie, do tego dążymy, żeby zawsze wyznaczać sobie cele. Trudne do realizacji, ale realne. I my sobie takie cele yy, wyznaczamy i yy, jak gdyby nie patrzymy w kategoriach, yy, chcemy wyjść na mecz, grać jak najlepiej dla kibiców, A jeszcze dodatkowo walczymy zawsze o punkty.
Mhm. Michał, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, chciałbym zapytać o taką rzecz. Czy to, że graliście z Miedzią już w tym sezonie po raz trzeci, w jakiś sposób panu ułatwiło rozgryzienie rywala? Bo ja zaryzykuję tezę, że mimo że wy już jesienią tutaj wygraliście trzy jeden, to z tych trzech meczów ten był najlepszy w waszym wykonaniu. Nie wiem, czy się pan trener ze mną zgodzi.
Mamy inny zespół, to też pamiętam pan, wtedy było trzy, wtedy było zaraz o pucharach.
Mhm.
Yy, trudno żyć jak gdyby przeszłością i porównywać. Oczywiście należy.
Ale, ale Miedź jest mniej więcej taka sama i chodzi o to, że
Myślę, że Miedź jest lepsza. Myślę, że Miedź jest lepsza. Powiem szczerze, mi, patrząc na, na, na spotkania zespołu z Miedzi, też musimy szanować przeciwnika. Myśmy stąd dzisiaj wywozimy stąd trzy punkty, ale one przyszły bardzo trudno. Proszę zobaczyć końcówkę, jak, jak ciężko pracowaliśmy na to, żeby tak ważne dla nas trzy punkty wywieźć. One nie przyszły nam łatwo. Myśmy tak naprawdę wyszarpali do ostatnich sekund, do ostatnich minut, bardzo ofiarnie interweniując w polu karnym i to nam dzisiaj dało, dało trzy punkty.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.